Branie na gruncie. Dobra, teraz jestem skłonny zaciąć. Próbujemy. Uuu, kurde. O kurde, tutaj chyba siedzi unikat. <gasps> Jasny gwint! O, to jeszcze nie był atomowy odjazd, ale ja nie wiem, czy tam nie siedzi, kurczę, unikat na gruncie. Dobra, pilnuję teraz dwóch wędek. Widzę, że się zbagowało dźwięk hamulca znowu. Na gruncie na pewno siedzi coś konkretnego. To jestem przekonany o tym w 100%. A, bo tu haczyk 14.0 założyłem. No i dobra. Nie dowiemy się, co siadło na spinning niestety. Nie dowiemy się, co siadło na spinning, bo niestety ryba mi spadła. Od razu na momencie. Spadła. Tylko co poluzowała i spadła, także no już teraz nie mam nic, także ciągnę grunt. Nie jest powiedziane, że na spinning tam nic nie uderzy, bo przynęta jest w toni na 40 kilku metrach, także... Ale haczyk 14.0 ten morski, także tu jest szansa, że mógł być bardziej zadowolony. O kurczę, jasne, jasne Macieju, jak najbardziej rozumiem. Jak najbardziej rozumiem. Panowie, tutaj szykuje się konkretny zawodnik, teraz ja na kiju mam. Kto wie, czy to nie może pacyficzny tuńczyk. On taki charakterystyczny odjazd robi, wiesz? Ja tylko się boję, żeby live'a nie wywalił, kurczę, bo będzie to już mnie też wywali, kurczę, i będzie lipa. Niech mi chociaż da wyholować jedną rybę. Na razie jest pionowo pod nami, także... Oho, branie na spina. To czy kiedyś do nas wrócisz, a czy ja będę chciał i czy będzie miejsce, to już inna kwestia, Macieju. Wybrałeś swoją drogę, także nie mogę ci tego zagwarantować.
Mimo że ciebie szanuję, lubię i tak dalej, ale no jednak nie będę nikogo też na siłę z klubu wyrzucał, jeśli wszystko jest w porządku. A już jesteśmy tutaj ekipą dłuższy czas, także tak jak powiedziałeś, wybrałeś pod siebie, także ja twój wybór szanuję. No, podejrzewam, że to może być pacyficzny. Tak mi się wydaje, że to może być pacyficzny, ten błękitno płetwy, tak, Tuńczyk? Może być. Niesamowity opór czuję i on już właśnie dwa takie medalowe mam wyjęte, także niestety szkoda, bo nie dowiemy się, co na trolling było. Aha, znaczy było, Merlin tam był. Tam był Merlin. Tam był Merlin. Na szczęście on jest centralnie pod nami, także chociaż tyle dobrego. Jest sens gdzieś przestawiać kamerę, żeby tutaj cały czat na łowisku było widać, czy nie? I do klubowiczów, i do widzów pytanie. Oho. Ja mogę go zatrzymać. Aha, dobra, centralnie jeszcze pod nami, także spoko. Jeszcze jest centralnie pod nami. Ja obstawiam pacyficznego tuńczyka w medalu. I to może być taki 180 kg, to jest minimum. Raczej tak. No ale to nie wiemy, kiedy będziemy mieli tuńczyka psiego, tak? A poza tym nie ma przyponów tytanowych jeszcze do tych spinningów, tylko te morskie. A morskiego chyba przyponu ja chyba nie założę chyba na spinning. Tylko muszę sprawdzić, czy da się założyć morski przypon na spinningu. Oho, sierżanta.
Sierżanta wywalił.
No, widzę, widzę, widzę.
A, błąd aplikacji.
I tym właśnie nie wiem, czy to, ale to chyba też nie przez imprezę raczej. Raczej nie. Ale mówię, ile live'a mam? 35 minut, okej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 22 osoby są.
A łapek ile mamy? 12 tylko. Połowa nie zostawiła. Ale na ten haczyk 12, co wyjąłem tego unikatowego żółtopłetwego, to było ponad 50 tysięcy expa. Także też spoko. I to bez tej premii. To jest, wiem Maciej, wiem, że ty zostawiasz, ale połowa osób nie zostawiła. Chyba nie chcą mieć losowania, jeśli live'a nie wywali. <laughs> A drugi jak czeka na nowego właściciela, jakby nie było, także... Trzymajcie kciuki tylko, żeby wiecie, co się nie stało, bo to... Uff, lepiej, żeby to się nie stanęło. O, gruba walka, widzę, się szykuje. On cały czas jest w toni i spod nami. Nie, także dziwne zachowanie, że nie próbuje gdzieś odjeżdżać na boki, czy do przodu, czy gdziekolwiek, tylko centralnie pod nami jest. A tu mamy ponad 100 metrów głębokości. Haczyk morski 14 i skalowane sardynki. No, jeśli to nie jest unikatowy tuńczyk, to medalowy pacyficzny. Tak obstawiam. Granik? Nie wiem, pieszo szczerze. Jeszcze granika nie złapałem ani jednego, także nie wiem. Bym musiał poczytać w opisie, może ten granik gdzieś przy dnie siedzi, wiesz? Tak mi się wydaje. Jeszcze go nie miałem, także nie mam pojęcia, jak granik walczy. Żadnych porad jeszcze po prostu nie mamy, bo sami szukamy. Jedyna taka porada to znaleźć ławicę. Znaleźć ławicę, krążyć wokół niej rogale i próbować. I próbować. Nie ma na razie jakiegoś złotego środka, żeby tuńczyki wychodziły powyżej 150 kg za każdym razem. I nie znaczy to, że będziesz miał tą samą pogodę, że przypłyniesz w tą samą i że będzie tak samo. Przy wyspach siedzą? Okej. Czyli nie na głębokiej wodzie. No zobaczymy. Ale ta ryba ma niesamowitą parę. Naprawdę. Jak tam panowie u was?
Dobrze, tylko ktoś mi na górze wierci.
Ja też mam coś większego na kiju.
Aha, ale widzę, że żyłka tak jak u ciebie jest i u mnie pionowo w dół, także spoko.
No trzeba odpływać.
Dokładnie. A ty zarzucałeś kotwicę, czy stoimy bez kotwicy?
Chyba z kotwicą.
Okej. Chociaż i tak to chyba nie ma większej różnicy, bo bez kotwicy i tak tutaj ryba nie jest w stanie jak tu ruszyć z miejsca, także... <laughs>
Tak, nawet to konie nilowe mogą.
Słyszałem właśnie i motorówki na Kongo, że ledwo co z miejsca się ruszają, także tu już jest w ogóle dramat. Weź pływaj po spotach. No widzisz, że Daniel, łowimy we trójkę, a na moim jachcie można we czwórkę. Tak, można, ale tylko na oceanie i tylko DLC bądź łódka na wynajem. Ale łódka na wynajem jest popsuta nawigacja, sonar, trzeba ją naprawiać.
I 150 pojedynczej ryby.
Tak, dokładnie. A tutaj jednak ten jest jak na wypasie. O kurde, jakie szarpanie nietypowe. Nie, to teraz to nawet nie wiem co to za ryba. To teraz naprawdę nietypowe, bo w każdym bądź razie poniżej 80 levelu nie ma co kupywać DLC z oceanem. Nie ma co. 80 minimum, tak uważam. Głównie przez żyłki. Głównie przez żyłki i 80 chyba 8 level dopiero żyłka jest do kupienia na moje kije, także... A jeszcze jestem cały czas na tych pierwszych, co założyłem, a dopiero pół levelu ponad, także... Nie wcześniej jak na 80. Jeśli chcesz szybko przylevelować, to Kongo, Goliaty i Okonie i można cisnąć, ale ocean na niskim levelu nie, zdecydowanie nie. Narobisz sobie ochoty, zużyjesz żyłki, przynęty i będzie po wszystkim. Gratulacje, Dawid. Jaki to tuńczyk?
Gratulacje.
Psi. Chyba tak?
Psi.
Gratulacje. Gratulacje. I bez przyponu, czy z?
Możesz jeszcze raz powiedzieć?
Z przyponem, czy bez przyponu?
Przypon to...
Znaczy na gruncie miałeś, tak? Na gruncie.
Tak, na gruncie.
Witam, witam kreweta, czyli przypon morski, bo tutaj pisał Maciej, że tuńczyki psie przegryzają żyłkę, dlatego pytam.
No. Nie wiem, ja mam ten fluorokarbon.
No ten morski, taki jak ja, nie?
Tak.
No.
Uff. A u ciebie co? To jest sardynka?
Tak, sardynka, no.
Haczyk jaki miałeś? 10-0?
0 0. I XR jest.
Witam, Nosek Wilk. Miałeś bezzadzierowe 10-0, tak? Okej. Dobra, w końcu jest.
O.
O kurde! <laughs>
Teraz
Gratulacje.
Dzięki. 127,5. Nie wiem on do ilu rośnie. Pięknie.
130 chyba.
Tak? Jaka jest max waga? Weźcie, luknijcie na gatunki, proszę. Dziękuję, Daniel, dziękuję, Kreweta. Mój pierwszy psi w unikacie. 3 kilo do maksa? Uuu, nawet niecałe chyba, tak? On do 130 kilo?
Do
Zobaczcie na bonusy właśnie za członkostwo i za wspólne, także ponad 2800 expa dodatkowo. Serio?
32 tysiące.
Uff, Jesus Christ. No ładnie. Kurde, najgorzej jest to, że ta kamera to jest jakieś zabójstwo na jachcie. Dobra, niech będzie tak. Do siatki. Postawię marker. Pierwsza ryba i unikat i to będzie po szóstej. Tuńczyk psi. Tuńczyk psi. Po szóstej i haczyk miałem 14-0, prawda? 14-0, tylko morski może dopiszę, żeby było wiadomo. Ok, i zapisuję klip wideo.